Troszkę szybciej albo
Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż.
Szanowni Państwo, w kolejną miesięcznicę tragedii smoleńskiej rozpoczynamy nasz apel pamięci. Zaczynamy go od hymnu Rzeczpospolitej Polskiej. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będziem Polakami.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. O zabranie głosu prosimy prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję. Szanowni Państwo, to już 6,5 roku od tragedii smoleńskiej, od śmierci prezydenta Rzeczypospolitej, jego małżonki, tylu naszych przyjaciół, koleżanek, kolegów, znajomych, tylu ludzi, którzy chcieli wypełnić tam misję oddania czci tym, którzy zostali w okrutny, bestialski, podstępny sposób zamordowani, a którzy byli częścią elity naszego narodu. Naszym zadaniem, zadaniem, któremu poświęciliśmy już 76 tych marszów, jest dotarcie do prawdy, jest uczczenie, jest pamięć. Uczynienie z pamięci czegoś trwałego, czegoś, co będzie towarzyszyło naszemu narodowi nie tylko w najbliższych latach i dziesięcioleciach, ale także i później. Bo ta tragedia była czymś zupełnie niezwykłym, była czymś, co każdy myślący człowiek połączy z tragedią katyńską. I to niezależnie od tego, jakie były jej przyczyny. Dziś wiemy coraz więcej. Mówię tak teraz co miesiąc, bo co miesiąc tej wiedzy na temat tragedii smoleńskiej jest więcej. Ale ostateczne orzeczenia, ostateczne ujawnienie prawdy jeszcze przed nami. Musimy o to walczyć. Musimy o to walczyć tym bardziej, że ci, którzy tą prawdę ukrywali, są znów aktywni i nie ukrywają też swoich celów, tych obecnych. Mówią o tym, że powstanie komisja po ich ewentualnym zwycięstwie, która będzie badała manipulacje faktami przy badaniach, które były prowadzone przez zespół Antoniego Macierewicza. Chcą zlikwidować IPN, chcą zlikwidować CBA.
Pokazują wprost, że ich Rzeczypospolita, nie chcę tutaj wymieniać numerów, ta ich Rzeczypospolita miałaby się opierać na kłamstwie i na zgodzie na nadużycie. Nasza Rzeczypospolita musi opierać się na prawdzie. Dziś słyszeliśmy w katedrze, że prawda jest korzeniem wolności. Tak, to jest stwierdzenie, którego nie da się odrzucić. To jest stwierdzenie, które jest fundamentem naszego myślenia o wolności i o tym wszystkim, co z wolności wynika, o losie naszego narodu, który był zawsze ostoją wolności, o naszym systemie politycznym, o sposobie rządzenia, o życiu publicznym, o naszej misji, misji w Europie i świecie. Bo my Polacy mamy taką misję i tą misją jest właśnie wolność. A wolność to prawda. Wolność to coś, czego podstawą jest prawda. To prawo do prawdy. I dlatego musimy iść dalej. Musimy być tutaj za miesiąc, w Wigilię Święta Narodowego. Musimy być w kolejnych miesiącach. Aż do tego momentu, kiedy usłyszymy z ust przedstawicieli państwa, co się stało, co się naprawdę stało w Smoleńsku i kiedy odsłonimy tu, niedaleko stąd, pomnik ofiar katastrofy smoleńskiej i pomnik prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Dopiero wtedy nasza misja będzie skończona. Ona trwa, ona ciągle ma sens. Ona ciągle ma sens także dlatego, że ci, którzy są przeciw nam, mają już dzisiaj tylko jedną broń. Poza kłamstwem oczywiście. Tą bronią jest prowokacja. Musimy wiedzieć, że ona będzie stosowana i musimy umieć ją odrzucić, właściwie potraktować, bo to jest nasza droga do pełnego zwycięstwa. I przyjdzie to pełne zwycięstwo, jestem o tym głęboko przekonany. Dziękuję.
O odczytanie apelu proszę panią poseł Anitę Czerwińską.
Szanowni Państwo, nasze spotkania stały się ważnym elementem polskiego życia publicznego. Wielu pamiętającym lata 80. ubiegłego wieku przypominają fenomen mszy za ojczyznę odprawianych przez błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę i innych kapelanów po jego męczeńskiej śmierci. Niepodległość Polski została wtedy wymodlona i wywalczona uporem tysięcy ludzi. Tamta pielgrzymka i droga, którą my dzisiaj pokonujemy, mają swoje źródło w wierze w to, że Pan Bóg słucha cierpliwych. Widać, jak jeszcze wiele pracy przed nami i jak bardzo musimy dbać o zachowanie odzyskanej wolności. Narasta atak na tych, którzy chcą wyjaśniać smoleńską tragedię. Przeciwnicy tego dzieła konsolidują się i dążą za wszelką cenę do przywrócenia rządów kłamstwa i politycznego egoizmu. Nie wolno nam marnować naszego wysiłku na jałowe spory. Naszym zadaniem jest jednoczenie wszystkich, którzy dążą do prawdy i służą ojczyźnie. Dokonaliśmy rzeczy, która wydawała się niemożliwa. Mija rok od największego zwycięstwa w historii obozu patriotycznego. Pozwólmy dojrzeć owocom tego zwycięstwa. Jednym z nich musi być pełne wyjaśnienie smoleńskiej tragedii i godne upamiętnienie jej ofiar. Dziękuję bardzo.
W intencji tych, którzy zginęli 10 kwietnia 2010 roku, w intencji naszej ojczyzny odmówimy modlitwę, którą poprowadzi ojciec Zdzisław Tokarczyk.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bożemu Miłosierdziu polecamy tych, którzy nas tu gromadzą pod tym pałacem. To naszej świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, jego małżonka Maria, prezydent Ryszard Kaczorowski i wszyscy ci, którzy polegli pod Smoleńskiem. Prosimy dobrego i miłosiernego Boga o dar pokoju wiecznego dla nich. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Na mszy świętej w homilii słyszeliśmy, że naród, który traci pamięć, przestaje być narodem. My tutaj idąc w ciszy, modlitewnej ciszy, pamiętamy najpierw o korzeniach naszego narodu, o tym, co przypomina nam ten rok, to 1050 lat chrztu Polski. To jest fundament naszej polskiej narodowości. I pamiętamy o tych, którzy przez całą historię naszego narodu toczyli bój o wolność naszej ojczyzny. Pamiętamy o Katyniu, pamiętamy o żołnierzach niezłomnych, którzy wydobywani są dzisiaj z dołów, które zostali wrzucani. Dzisiaj chcemy przywrócić im pamięć, godnie pochować. I pamiętamy również o tych, którzy 10 kwietnia 2010 roku zginęli pod Smoleńskiem, bo są godni pamięci. Tym bardziej, kiedy tyle zła przez ten czas wylało się również na te osoby. Oni są godni pamięci i zapamiętania. Również poprzez to, co tu od lat o tym mówimy, o pomnikach. Przez to i my też stajemy się żywym pomnikiem, będąc tutaj każdego 10 dnia miesiąca. Dlatego stajemy dzisiaj w sposób duchowy na Jasnej Górze, u tronu naszej Matki Królowej, polecając naszą ojczyznę, prosząc, aby w tej ojczyźnie było dobro, bo tego dobra każdy z nas chce. Dobra, pokoju, sprawiedliwości, prawdy i wolności. I wiemy, że jeżeli przyjdzie prawdziwa wolność, pokój i to wszystko, co od Boga pochodzi, to przyjdzie przez Maryję, jak mówił kardynał Klon. Dlatego chcemy wypraszać u Maryi dar jedności w narodzie, dar pokoju, wzajemnego szacunku, abyśmy wszyscy razem pracowali dla dobra tego narodu i dla prawdy, abyśmy tę prawdę poznając mogli być prawdziwie Polakami. Bo jak mówi Chrystus, prawda was wyzwoli. Dlatego polecamy cały nasz naród Maryi Królowej Polski, naszych rządzących o dar mądrości, roztropności, troski o cały naród i o nas wszystkich, abyśmy zawsze byli ludźmi pokoju, miłości, prawdy i sprawiedliwości. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Święty Andrzeju Bobolo, Święty Janie Pawle II, błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko. Wychodzimy z katedry w modlitwie i kończymy tu przed Pałacem Prezydenckim modlitwą. I dlatego taka prośba, żebyśmy w duchu modlitwy, w spokoju, w pokoju rozeszli się do naszych domów, abyśmy nie odpowiadali na różne niewłaściwe słowa, prowokacje. Niech na ten czas nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Drodzy Państwo, dziękujemy wszystkim, że mimo tak niesprzyjającej pogody przybyli Państwo na mszę świętą, na Marsz Pamięci, na Apel Pamięci. Dziękujemy wszystkim, którzy przyjechali spoza Warszawy i nie tylko, bo są goście z zagranicy. Dziękujemy ministrom, parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości, przedstawicielom rodzin ofiar tragedii smoleńskiej. Dziękujemy górnikom, dziękujemy asyście wojskowej honorowej z dowództwa garnizonu Warszawa. Dziękujemy wszystkim Państwu i spotykamy się, tak jak powiedział Pan Prezes, 10 listopada w Wigilię Narodowego Święta Niepodległości.